Walka między Rosją a Ukrainą toczy się obecnie na pełnych obrotach, gdy pogarszają się warunki pogodowe. Oto wszystkie wydarzenia między Rosją a Ukrainą. Ukraina po raz pierwszy użyła pocisków dalekiego zasięgu ATACMS dostarczonych przez U S A do rażenia rosyjskich celów na okupowanych terytoriach. Zachodnie media potwierdziły również, że U S A potajemnie dostarczyły Ukrainie ATACMS. Wiadomo, że pociski ATACMS mają zasięg sto sześćdziesiąt pięć kilometrów. Według doniesień, siły ukraińskie wykorzystały ATACMS do ataku na kontrolowane przez Rosjan lotniska w okupowanym obecnie Berdiańsku w obwodzie zaporoskim i mieście Ługańsk w obwodzie ługańskim. Prezydent Ukrainy Wolodymyr Zelensky również stwierdził w swoim nocnym przemówieniu, że ATACMS sprawdził się, ale nie potwierdził bezpośrednio, że ATACMS został użyty w tych atakach. Po tym potwierdzeniu wiele rosyjskich źródeł twierdziło, że siły ukraińskie użyły ATACMS w ataku na Berdiańsk. Różne rosyjskie źródła wzmocniły zdjęcia amunicji kasetowej ATACMS M siedemdziesiąt cztery znalezionej na miejscu ataku w Berdiańsku. Ameryka prawdopodobnie potajemnie przekazała systemy ATACMS, aby zapewnić zaskoczenie operacyjne siłom ukraińskim. Ogólny szok w rosyjskiej przestrzeni informacyjnej sugeruje, że Ukraina osiągnęła pożądany efekt. Dowództwo ukraińskich sił specjalnych nie sprecyzowało, że siły ukraińskie użyły ATACMS w atakach. Zauważył jednak, że w atakach zniszczono dziewięć rosyjskich śmigłowców różnych modeli, inny niesprecyzowany sprzęt specjalny, wyrzutnie pocisków przeciwlotniczych, skład amunicji, a infrastruktura pasa startowego została uszkodzona. Nagrania z lotniska w Berdiańsku pokazują poważne pożary i eksplozje w składzie amunicji z powodu ciągłej detonacji amunicji. Dane NASA Resource Management Fire Information również potwierdzają sygnatury cieplne po eksplozjach w Berdiańsku, ale nie potwierdziły jeszcze sygnatur cieplnych na lotnisku w Ługańsku. Ukraińskie ataki ATACMS na rosyjskie lotniska o znaczeniu operacyjnym prawdopodobnie spowodują, że rosyjskie dowództwo rozproszy zasoby lotnicze i wycofa niektóre samoloty na lotniska położone dalej od linii frontu. W pierwszych miesiącach trwającej kontrofensywy w zachodnim obwodzie zaporoskim na Ukrainie siły rosyjskie z dużym powodzeniem wykorzystywały samoloty wiropłatowe, zwłaszcza z lotniska w Berdiańsku. Poprzednie zdjęcia satelitarne lotniska w Berdiańsku pokazują siły rosyjskie rozpraszające samoloty po całym lotnisku. Pokazało to, że siły ukraińskie były w stanie przeprowadzać ataki na pojedyncze samoloty, prawdopodobnie za pomocą wcześniej istniejących pocisków dalekiego zasięgu. Uzbrojona w amunicję kasetową wersja pocisków dalekiego zasięgu ATACMS pozwoli siłom ukraińskim na przeprowadzanie ataków, które mogą zniszczyć rosyjskie lotniska i inne aktywa na szerszą skalę.
Rosyjskie media natychmiast zwróciły uwagę na podobieństwa między atakami na ukraińskie lotniska w Berdiańsku i Ługańsku, a lotniskiem Chornobajówka w obwodzie chersońskim. Pojawienie się dostarczonych przez Zachód systemów HIMARS umożliwiło ukraińskim wojskom przeprowadzenie wielokrotnych ataków na lotnisko w Czarnobajówce. Doprowadziło to do znacznych strat w rosyjskim lotnictwie. Rosyjskie dowództwo wycofało sprzęt wojskowy i lotnictwo z lotniska z powodu niezdolności do odparcia ukraińskich ataków HIMARS. Stwierdzono, że siły rosyjskie dostosowały swoją przestrzeń powietrzną do ukraińskich zdolności uderzeniowych dalekiego zasięgu. Zauważył jednak, że ATACMS to nowe zagrożenie rakietowe, które zmusi rosyjskie dowództwo do ponownego dostosowania się w podobny sposób. Rosyjskie wojsko konsekwentnie demonstrowało swoją zdolność do przystosowania się do nowych zdolności ofensywnych Ukrainy. Jednak dopiero po poniesieniu pełnej liczby strat rosyjscy dowódcy realistycznie się przygotowali. Rozmieszczenie rosyjskich samolotów na lotniskach w okupowanej Ukrainie i przeniesienie zasobów lotniczych dalej od linii frontu będzie miało pewne skutki. Przede wszystkim prawdopodobnie zakłóci wsparcie lotnicze dla rosyjskich wysiłków obronnych i lokalnych operacji ofensywnych. Późniejsza relokacja samolotów na dalsze lotniska prawdopodobnie wpłynie na czas bezczynności rosyjskiego lotnictwa potrzebny do wsparcia operacji. Rozmieszczenie zasobów lotniczych na większej liczbie lotnisk może również stanowić większe wyzwanie dla rosyjskich sił powietrznych w zakresie koordynacji i zrównoważonego rozwoju. Pojawienie się pocisków dalekiego zasięgu ATACMS stanowi również poważne zagrożenie dla rosyjskich składów amunicji na tyłach. Prawdopodobnie zmusi to rosyjskie dowództwo do dokonania wyboru między wzmocnieniem istniejących składów a dalszym rozmieszczaniem składów na okupowanej Ukrainie. Pojawienie się HIMARS na Ukrainie w czerwcu dwa tysiące dwudziestego drugiego roku było pierwszym przypadkiem, gdy siły ukraińskie zaatakowały rosyjskie składy amunicji, z których część była nadmiernie skoncentrowana. Pozwoliło im to przeprowadzić operacyjnie znaczącą kampanię interdykcyjną, wspierającą operacje kontrofensywne w obwodach chersońskim i charkowskim. Rosyjskie dowództwo niechętnie odeszło od korzystania z magazynów amunicji o dużej gęstości i rozszerzyło rosyjską logistykę wzdłuż dłuższych naziemnych linii komunikacyjnych. To ostatecznie w pewnym stopniu skomplikowało dostawę amunicji i zaopatrzenia na linię frontu. ATACMS prawdopodobnie postawi siły rosyjskie przed podobnym wyzwaniem. Siły rosyjskie mogą albo skupić się na wzmocnieniu istniejących magazynów, albo stworzyć bardziej zdezorganizowany, a tym samym nadmiernie rozbudowany system logistyczny dla amunicji. Rosyjska przestrzeń informacyjna wyraża powszechne obawy związane z wykorzystaniem ATACMS.
Rosyjskie obawy dotyczące możliwości przyszłych ataków prawdopodobnie wpłyną na rosyjski proces decyzyjny. Rosyjskie źródła ubolewały, że ataki na lotniska w Berdiansku i Ługansku były jednymi z najbardziej niszczycielskich ukraińskich ataków na Rosję od początku wojny. Rosyjskie źródła zwróciły uwagę w szczególności na użycie ATACMS w związku z powagą ataku. Z drugiej strony Szojgu poinformował prezydenta Rosji Władimira Putina o działaniach rosyjskiej armii na Ukrainie. Szojgu powiedział, że uważają za konieczne wzmocnienie pozycji rosyjskiej armii. Ogólnie rzecz biorąc, sytuacja wydaje się stabilna i pewna. Wojska prowadzą profesjonalne działania, powiedział, stwierdzając, że ukraińska armia podejmuje próby ataków w różnych kierunkach. Szojgu powiedział, stawiają czoła naszej aktywnej obronie na prawie każdym kierunku. Udało nam się poprawić naszą pozycję taktyczną w wielu obszarach. Nigdzie tak naprawdę nie mogą się posuwać naprzód. Wiosenna ofensywa ukraińskich władz, letnia ofensywa, a teraz jesienna ofensywa zostały zakończone. Żaden z tych ataków im się nie powiódł, powiedział. Szojgu zwrócił uwagę na fakt, że w niektórych kierunkach wzdłuż całej linii konfliktu utworzono dość głęboką linię obrony. Można to nazwać aktywną obroną, ponieważ wróg poniósł duże, znaczące i poważne straty w sile roboczej i sprzęcie po rozpoczęciu letniej ofensywy czwartego czerwca. Powiedział, że stracił setki czołgów i tysiąc pięćset pojazdów opancerzonych. Prezydent Rosji Władimir Putin dokonał oceny wojny rosyjsko-ukraińskiej i stosunków Rosja-Chiny dla państwowego kanału Rosja. Putin wydał również oświadczenie w sprawie ukraińskiego kontrataku. Kontratak, który był liczony na miejscu, całkowicie zawiódł. Wiemy, że w niektórych obszarach konfliktu druga strona nadal przygotowuje aktywne operacje ofensywne. Widzimy to i odpowiednio reagujemy, powiedział.